Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony DrobiX i dzisiaj trochę w nietypowym formacie jak na mój kanał, ponieważ jest to odcinek. Dlaczego? Ponieważ nie mogę wam zrobić live'a, bo jest to spowodowane nauką. Od poniedziałku do czwartku teraz live'ów nie będzie, dlatego też jest odcinek. A na live'y was serdecznie zapraszam, bo to dzięki wam jest taka zajebista atmosfera, można się pobawić i fajnie pośmiać. Live'y teraz będą od 24 stycznia, codziennie o 21, a dodatkowo w piątek, sobotę będzie live'ik o godzinie 21, na którego Cię serdecznie zapraszam. Już na wstępie zostaw teraz pod tym odcinkiem łapkę do góry, bo jeżeli w ciągu 24 godzin dobijemy 250 łapek do góry, to już będę się brał za nagrywanie kolejnego tego typu odcinka, ponieważ po prostu będę wiedział, że już to Tobie się podoba i po prostu, żeby nagrywać tego więcej. Dlatego jeżeli jeszcze nie masz łapki, to zostaw tą łapkę, jeżeli nie masz subskrypcji, to zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem. I teraz apel do Ciebie, widzu, proszę Cię bardzo, żebyś napisał w komentarzu, nie tylko dla zasięgu, ale również dla mojej wiadomości, czy podoba Ci się tego typu odcinek i co byś chciał zobaczyć na tym kanale, ponieważ chciałbym troszeczkę bardziej regularnie wstawiać odcinki. I co? Zapraszam Cię do oglądania, bo tutaj pierdolę już chyba 30. próbę. Pozdro, pozdro, mordeczko, co on dał? Co to jest skiller, widzowie? Kurwa, Wither! On jest głupi? Stój, idioto. No kurwa debil. Ktoś dropnął nam tego. Withera. No patrz. Mamy kuszę? Stój. Stój, kurwa. O debil, on biega, on biega, on ucieka, bo on paść nie chce. Kurwa, to jest głąb. I czemu tego nikt nie chce zabić? No i na mnie kurwa przeszedł. Jaki głąb z Marka! Jaki kurwa głąb! Marek, co ty zrobiłeś?
To donate.
Kurwa, za ile masz Withera? Za ile masz Withera?
Halo?
Halo.
No?
No, siema, siema. Fajnie, że wbijesz na Discorda w końcu. Ale ten, kurwa, za ile ty masz tego Withera?
Za 30 zł.
No, to tak jak, no dobra, to przynajmniej tyle dobrego. Kurwa, weź go teraz zabij, co?
To weź zabór.
Budowali... Jakbyśmy zbudowali...
No weź! Kto mnie pali?
Wiesz co, to się tyle rzeczy dzieje, że ja nie wiem, kto kogo pali.
Ktoś mnie podpalił.
Kurwa mać, no a mnie... A ja jestem pod fontanną i mi zimno mrozi dupsko, bo Wither nade mną jest i nie mogę wyjść.
Co ci się stało?
Mrozi mnie dupsko.
<laughs> Nosicie dół.
Słuchajcie, to znowu.
Ty, musisz go wziąć na siebie. Spierdalaj. Ja to ogarnę.
Ja mogę latać teraz chwilę. Napierdalam go.
O, super! Huhu.
Ej, ja wiem. Mam patent na to.
A gdzie są moje rzeczy? Halo? Masz mieczyk chociaż?
Nic nie mam, nie wyszedłem stąd jeszcze.
A gdzie jest mój mieczyk? Kurwa, miałem mieczyk przed chwilą.
Tam gdzie padłeś jest pewnie.
Boże.
Ja mam, chłopie, mi widzowie całe EQ skasowali i mam tylko teraz diamentowy helmet i ten.
Mi też. Mi też.
Helmet i spodenki, bo ci zajebałem ze skrzynek.
Jesteś jedyny.
Nie no, żartuję, zrobiłem sobie. Patrz, pobieg, pobieg tam! Teraz, kurwa, mamy szansę. Gdzie jest?
Marek, masz efekty.
Ej, zniknął ten Wither. A nie, tam jest.
Kurwa, chuja nie efekty. A nie, dobra, rzeczywiście są efekty. Tylko że
Jagoda. 16 złotych.
po co mi teraz te efekty?
Masz Marek efekt.
Kurczę, nie wiem, jak zrobić drzwi.
Ale tego gościa dam radę zabić. To fajnie.
Szybko, dawaj, biję go, biję go, chodź tu. Ty, ja z nim podlecę pod tą wieżę i na kurwę go z tej wieży.
Ale
Wchodź na tą wieżę.
ja nie mam mieczyka.
Tu z tym dupskiem. To masz mój.
To daj, daj. Jak mi dasz mieczyk, to...
Masz. No i ogarniamy to. Dobra, ja będę obok wieży z nim latał, a ty wchodź na wieżę i go nakurwiaj.
Tylko że zajebał mi. Niedobrze.
Super.
Wiesz, jak ja bym to zrobił? Pogodynka, pogodynka, proszę, tylko nie zabijaj. Ja mam tutaj... Kurwa, no wiesz ty co? To jest żenada po prostu to, co się dzieje. Dobra.
Blazy.
Co chciałem zrobić?
Nie wiem, chuj mnie to interesuje, bo właśnie nam...
Oni chyba lubią...
Możemy sobie... Mamy content, kurwa.
Przydałoby się to gówno. No, Wither zajebał nam wszystkie zwierzęta. Co za frajer.
Czemu?
Bo nie pomagasz!
No to frajer.
Ja?
Ty kurwa sobie dom budujesz.
<laughs>
Zaraz przyjdę i ci rozwalę ten dom.
Ja to samo.
Nie, a co mam zrobić, no?
Dobra, widzę, teraz wysyłajcie TNT i idę pod dom Karoliny.
Tak. No nie, no ja bym cię normalnie zagryzła, wiesz.
Chodź, jak zabijesz Withera, to z Markiem ci damy wszystko.
Ej, ty Drobix, ty zabiłeś to gówno, co lewituje nas?
Nie, to Wither zajebał.
To jest.
Ja nic nie zabiję, ja mam 7 strzał i go próbuję obijać, ale to kurestwo się leczy.
Mi się wydaje, że nie.
Dobra, daj mi mieczyk lepiej, bo ty widzę, że nie zrobisz z niego poszytku.
Ja już nie mam mieczyka. Gdzieś mi zaginął.
No jak nie masz?
No nie wiem, gdzie jest.
Kurwa, dać ci coś. Marek, no gdzie ty masz ten mieczyk? Bez miecza go nie zabijemy.
Mam nadzieję, że fajnie oglądało ci się transmisję na żywo. I ogólnie jest chujowo, bo mnie cały czas zabijają.
Super, widzowie.
Słuchajcie, mojemu koledze się nie udało kamerki odpalić, ale zrobiłem ja świecę,
Ej!
Ale chuj nas to interesuje, kurwa, gramy w Minecraft.
także partii, także no, honor się liczy, słuchajcie, honor się liczy.
Spoko, gram w Minecrafta dalej.
5 złotych. Siema, to ja znowu Karski,
Drobix, gdzie są moje rzeczy?
A weź, Karolina, mnie nie denerwuj nawet.
zrobiłem świecę, bo mój kolega mi mówił kamerę. Zrobiłem za niego, jest
No ale moje rzeczy mi
No kurwa,
powtórka, materiał obejrzeć
zabrałeś!
zabrałem, zaraz ci I patrz, kurwa, teraz.
Co tym razem? Co tym razem od ciebie?
Ci, kurwa, zabiorę.
Chyba nic.
No teraz nic to nie mam akurat.
No, Karolina.
Elo jebać cię. 5.
O, Wither, to wszystko tracisz.
Dobra, jak nie robi gra Minecrafta.
Marek mi już stracił dwa miecze. Ja mam na sobie jeszcze tylko diamentowy hełm i spodnie i nic.
Serio, jak Wither mnie zabija, to tracę wszystko?
Nie, no nie wiem, dlaczego tak jest, no nie mam pojęcia, psycha mi siada.
Boże, on jest nad nami.
Nie mamy, nic nie możemy zrobić.
Bo...
Siema widzowie, czy...
No co najwyżej można byłoby kobla kopać i chyba to zrobimy.
A ja miałam cały stak kobli, tylko że...
Tylko że ktoś z was musi, bo mnie zaraz zabiją.
No kurczę, mnie zabili przez to, że próbowałam dla was kopać kobla.
O Jezu.
Pszczoły wysłał tańczące.
Ze mnie 20 zł.
Co? Kurwa mać!
DDDDD.
A ja tyle brzozy straciłam.
Boże. To nie są pszczoły, to są jakieś ryby.
To są bąki.
Podkreślenie Hunter.
Ja pierdolę. No i padam, i padam!
11 zł.
Marek, oddawaj te rzeczy, nawet mnie nie irytuj, że mi je zabrałeś.
Chciałem.
A na chuj mi one ma.
Ja nie wiem, o czym Marusz chciał pogadać, szczerze mówiąc.
No. O, dzięki. <laughs>
Zadowolona, nie?
Ej, Karolina, jesteś naprawdę złota. Serio.
W sensie?
Zabija nas kurwa ten, a ty kopiesz ziemniaki.
Ani jednego.
Chcesz rzeczy?
No.
No i mnie to za każdym razem zabija, nie jestem w stanie nic zrobić. Dobra, już jajko ci dałam.
Dzięki, o, przepraszam, wyrzuciłem.
<laughs> Naprawdę?
Ja pierdolę!
Co?
No jesteś jebnięty. Jesteś kurwa...
Ja pierdzielę!
Czemu tutaj są dwa widery? Ktoś mi to wyjaśni?
Bo nie trzy, zaraz będzie trzeci, jak będziesz tak o tym gadać, coś czuję.
Ja pierdolę, trzeciego widera jebnął.
Gruby podkreślenie Hunter. 35 zł. Dobra, ja serio lecę, narka.
Teraz to ja już widzę.
Bezbożny 30 zł.
Super!
Pierdolniesz kolejnego.
No nie gadajcie.
Kurwa, to są cztery widery.
Ja już teraz to ja nie mam
Ja
GG!
szans.
pierdolę.
Tworzymy nową wyspę.
Zebo.
Kurwa, mówię ci, debilu, zmień na 5 dych, to ty dalej pewnie kurwa kisi za 3 dychy to.
Nie. No jest za trzy dychy.
Widzisz, jaki jest z tym problem. No chodź, mam pomysł, łap to. Łap to. I jak najszybciej biegnij za mną, nie daj się zabić.
No.
Na 3, raz. Kurwa mać, no biegnij za mną, ten biegnie w drugą stronę, co za debil.
Gdzie, kurwa? Dobra, już, już, już.
Chodź, czekaj, jedzenie mamy jakieś mamy, dobra. Na 3, raz.
Ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam.
Dobra. Poczekaj, ja mam marchewkę jedną, dorsza.
Zajebiście.
I masz jeszcze dwa surowe wieprzowinki. Poczekaj. Dobra, jesteś gotowy? Biegnij za mną na 3.
Do netheru, tak?
Raz, tak, 2, 3.
Do netheru.
Biegniesz?
Zajebał mi.
<laughs> Biegnij.
Kurwa. Boże, jak on zapierdala szybko.
A mnie jeden goni.
Jeszcze kot mi, kurwa, ekran zasłania.
Goni mnie. <laughs> Ała!
Dam radę, dam radę.
A ja nie dam rady.
Kurwa.
Ty! Co jest? Karolina, chodź, idziesz na żywo przynętę.
Ale gdzie? Chcecie trzcinę?
Chodź, biegnij Karolina.
To może ja się poganiam.
Dobra, nie mam pytań do ciebie, Karolina. Po prostu nie mam pytań. No biegnij tam pod nether i uciekaj w tamtą stronę z tymi widerami. Tam...
Emerald.
Biegnij... Ale na chuj nam emeraldy, jak my przegrywamy grę całą. Biegnij tam i jak zobaczysz wszystkie...
Ktoś mnie zabił.
Dobra, GG. Dobra, Marek. Pożegnajmy się z tym serwerem.
To już koniec chyba, co?
Te gówno.
Pomóc wam jakoś?
Ty, ich nie ma.
Serio?
Nie ma ich.
O kurde.
Czekaj, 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 bo one były tutaj, chyba że Karolina je wzięła na siebie, ale chyba nie.
Ja je zabiłam.
Ty, nie ma ich, serio.
Zabiłam jednego.
Hejterzy podłe hieny, pocałujcie nas w dupy, kurde.
<laughs> Zajebiście.